Praca w gastronomii to jedna z najbardziej niewdzięcznych robót na świecie. Tak zwane elastyczne godziny pracy, promowane jako coś pozytywnego, a w rzeczywistości zmuszające was do pracy od rana do wieczora, do tego niskie zarobki, jednak przede wszystkim najgorszy sort ludzi, którzy traktują kelnerów jak służących. W dzisiejszym odcinku zapraszam was na listę 10 najgorszych gości restauracji. Numer 10. Jak pisze pewien internauta, pracownik restauracji, widoczny na zdjęciu dorosły mężczyzna, jak gdyby nigdy nic, rzucał papierki po jedzonych przez siebie cukierkach, oczekując, że posprzątają je pracownicy. W końcu, jak powiedział, za sprzątanie mają płacone. Numer 9. Ta para zamówiła w lotniskowej restauracji jedzenia i picia za $49, a następnie wyszła bez płacenia. Na szczęście dla restauratora para okazała się na tyle głupia, że przed wyjściem w specjalnym automacie postanowiła zrobić sobie jeszcze pamiątkowe selfie. Pewnie dlatego, że również było darmowe. Zapisane zdjęcie obsługa wydrukowała i wywiesiła przy wejściu. Numer 8. Jak pisze inny internauta, czekałem na swoje zamówienie w Pizza Hut, kiedy nagle pewna dziewczyna wyszła z łazienki z całą rolką papieru toaletowego. Chyba nie muszę mówić, że z papierem tym opuściła też restaurację. No co? W końcu papier w łazience teoretycznie jest darmowy i nikt wam nie mówi, ile maksymalnie listków możecie zużyć. Numer 7. Inna kobieta zażądała od kelnera przyniesienia jej krzesełka dla dziecka. Kiedy zmieszany kelner, w końcu kobieta nie przyszła do restauracji z dzieckiem, przyniósł jej krzesełko, kobieta jak gdyby nigdy nic ułożyła na nim swoją torbę. I co z tego, że siedziała na dwuosobowym miejscu. Numer 6. Typowy wyborca Donalda Trumpa. Kobieta ze zdjęcia po podejściu kelnerki rzekła, że nie przyszła do meksykańskiej restauracji po jedzenie, w końcu jej guru zaprogramował jej w głowie, że wszystko co meksykańskie złe, tylko po to, aby skorzystać z darmowego Wi-Fi. Jeszcze ta komiczna czapeczka. Numer 5. Pewien hipster tak rozgościł się w jednej z kawiarni, że bez skrępowania bose stopy oparł o drewniany stolik, na którym ludzie trzymają jedzenie. W sumie już nie wiem co lepsze, to czy kucanie na stole w butach, jak ten typek, tylko aby zrobić sobie zdjęcie na Instagram. Numer 4. Zapewne znacie zasadę, według której wiele restauracji czynnych jest aż do ostatniego gościa. Gorzej, jeśli goście to wykorzystują i tak jak ci, siedzą sobie przy swoim stoliku już 2 godziny od zamknięcia, w ogóle nie wzruszeni tym, że kelnerka pracująca za najniższą krajową musi siedzieć razem z nimi i nie może wrócić do domu o normalnej porze. Numer 3. Matka tego dziecka przez cały swój pobyt w restauracji miała rzekomo siedzieć na smartfonie, podczas gdy jej dzieciak nieskrępowanie latał po całej sali i wysysał sól z solniczek. Numer 2. Wyobraźcie sobie mieć takie mniemanie o sobie, że postanawiacie wytresować swoją kelnerkę niczym psa, a potem pochwalić się tym wszystkim publicznie na Facebooku. Oto sposób pewnego małżeństwa. Rozłożenie na stole 5 banknotów, sugerując kelnerce, że to jej potencjalny napiwek, a następnie odejmowanie po jednym banknocie za każde najmniejsze przewinienie. Na przykład zapomnienie przez kelnerkę chleba. Numer 1.
Ktoś inny pomyślał, że świetnym pomysłem będzie zorganizowanie w restauracji, wiecie, wśród innych gości, kiedy jeszcze inni czekają na wasz stolik, tak zwanego gender reveal party i zasypanie całej miejscówki znajdującym się w balonie niebieskim lub różowym proszkiem. Ciekawe, czy chociaż napiwek zostawili. Nie dziwiłbym się, gdyby było nim zdjęcie USG. Okej, i tym niebieskim jak niebieski ząb akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych odcinkach. Cześć.